Cześć, witam w Dębowej Chatce. Zapraszam do wysłuchania reedycji 15 odcinka z serii Missing 411. Oryginalna wersja tego materiału została opublikowana 17 lutego 2022 roku. Odcinek trwał 8 minut i opisywałem w nim przypadek zaginięcia Geraldine Largay. W tym filmie dodałem jeszcze jedną sprawę tajemniczego zaginięcia z obszaru szlaku Appalachów, która wydarzyła się prawie 30 lat wcześniej. Sprawa numer 1. Jessie Albertine Hoover, 54 lata. Zaginęła 20 maja 1983 roku. W maju 1983 roku Jessie Albertine Hoover wyruszyła w kierunku Maine, najbardziej wysuniętego na północny wschód stanu USA, aby wędrować szlakiem Appalachów na południe od parku stanowego Baxter. Ten dziki obszar jest niezwykle odległy i trudno dostępny. Jessie miała 54 lata i mieszkała w White Settlement w Teksasie. 5 listopada 1982 roku jej mąż Eugene zginął tragicznie potrącony przez samochód. Utrata męża po 35 latach małżeństwa była dla niej ogromnym ciosem. Wkrótce potem zaczęła mówić o ambitnym planie wędrówki szlakiem Appalachów z Maine do Georgii, co stanowi trasę o długości około 3,5 tysiąca kilometrów. Inspiracją do tego pomysłu był artykuł o tej słynnej wędrówce, który wiele lat wcześniej przeczytała w magazynie National Geographic. Chociaż jej rodzina wyrażała poważne obawy co do jej planów, Jessie była nieugięta w przekonaniu, że szlak jest odpowiedni dla kobiety w jej wieku. Stworzyła szczegółowy plan podróży, w którym określiła, kiedy dotrze do głównych przystanków na szlaku, aby odebrać zapasy i pieniądze. Ze swoim lekarzem zaplanowała nawet uzupełnianie leków na epilepsję, co świadczy o tym, że starała się pamiętać o wszystkim. Appalachian National Scenic Trail, powszechnie znany jako Appalachian Trail lub AT, to oznakowany szlak turystyczny we wschodnich Stanach Zjednoczonych o długości około 3,5 tysiąca kilometrów. Rozciąga się on od Springer Mountain w stanie Georgia do Mount Katahdin w Maine, przecinając 14 stanów i oferując niezwykłe widoki na przyrodę i góry wschodniej części kraju. Szlak Appalachów cieszy się ogromną popularnością, przyciągając rocznie od 2 do 3 milionów wędrowców.
Około 10% z nich decyduje się rozpocząć swoją przygodę w Maine, zazwyczaj w czerwcu, gdy warunki pogodowe stają się bardziej sprzyjające. Warto jednak zauważyć, że tylko 1/4 osób podejmujących się tego wyzwania udaje się przejść całą trasę, co świadczy o jej trudności i wymagającym charakterze. 16 maja 1983 roku Jessie Hoover podjęła ambitną próbę przemierzenia szlaku, wyruszając na południe w kierunku Maine i słynnego 100 Mile Wilderness, około 160-kilometrowego odcinka dziczy położonego na południe od parku stanowego Baxter. Ten fragment trasy znany jest ze swojego odizolowania i trudności. Jest tak odległy, że doświadczeni wędrowcy zalecają zabranie ze sobą zapasów żywności wystarczających na 8 do 10 dni podróży. Niestety Jessie nie skontaktowała się z rodziną, aby poinformować o swoich postępach na szlaku, co wzbudziło niepokój bliskich. W rezultacie 11 lipca, prawie 2 miesiące po ostatnim kontakcie z kobietą, jej siostra zgłosiła jej zaginięcie strażnikom parku. Natychmiast rozpoczęto zakrojone na szeroką skalę poszukiwania, jednak raport z dochodzenia ujawnił, że Jessie była totalnie nieprzygotowana do tej wyprawy. Miała na sobie jedynie lekką odzież, nieodpowiednią do zmiennych warunków pogodowych w górach, gdzie temperatury mogą wahać się od około 5 stopni Celsjusza w nocy do 25 stopni Celsjusza w ciągu dnia, a jako prowiant zabrała tylko suszoną wołowinę, co było dalece niewystarczające na tak długą i wymagającą trasę. Poszukiwacze odkryli, że pani Hoover podjęła próbę wejścia na Mount Katahdin w parku stanowym Baxter 20 maja 1983 roku. Jednakże strażnicy parku stanowczo odradzili jej tę wędrówkę ze względu na rażący brak odpowiednich zapasów i sprzętu. Mount Katahdin to majestatyczny szczyt będący najwyższą górą w stanie Maine, wznoszący się na imponującą wysokość 1605 metrów nad poziomem morza. Nazwa góry ma fascynujące pochodzenie, wywodzi się z języka Indian Penobscot i oznacza dosłownie najwyższą górę, co doskonale oddaje jej dominującą pozycję w krajobrazie regionu. W okresie, gdy Jessie zniknęła, wędrowcy wchodzący i wychodzący z obszaru znanego jako 100 Mile Wilderness musieli przejść przez historyczną bramę Abol na Golden Road.
Ta prywatna droga zbudowana przez Great Northern Paper Company na początku lat 70. XX wieku służyła pierwotnie do transportu ogromnych ilości drewna do okolicznych tartaków. Stanowiła ona kluczowy element infrastruktury lokalnego przemysłu drzewnego. Pracownik obsługujący bramę zachował w pamięci spotkanie z Jessie z końca maja 1983 roku. Zapamiętał, że kobieta zdecydowanie skierowała się w stronę szlaku prowadzącego do 160-kilometrowego odcinka puszczy położonego za mostem Abol Bridge. To krótkie spotkanie okazało się być ostatnim udokumentowanym kontaktem z Jessie przed jej tajemniczym zniknięciem. Skala wyzwania, przed którą stanęli poszukiwacze, była ogromna. Potencjalny obszar poszukiwań obejmował około 60 tysięcy km² dzikiego terenu. W obrębie tego rozległego obszaru znajdowały się setki kilometrów szlaków, na których Jessie mogła zabłądzić. Gęstość lasów, obfitość roślinności oraz fakt, że niektóre odcinki głównego szlaku nie były dostatecznie oznaczone, znacząco zwiększały ryzyko zgubienia się. W takich warunkach nie trudno stracić orientację i błąkać się przez wiele dni, nie znając drogi powrotnej. Warto dodać, że warunki pogodowe w tym regionie mogą być bardzo zmienne i wymagające. Brak odpowiedniego wyposażenia, tak jak w przypadku Jessie Hoover, był więc szczególnie niebezpieczny, zwiększając ryzyko hipotermii w nocy lub odwodnienia w ciągu dnia. Przez całe lato 1983 roku wędrowcy przemierzający północny odcinek szlaku Appalachów byli systematycznie pytani o panią Hoover, jednak żaden z nich nie potwierdził jej spotkania. Ta sytuacja budziła coraz większy niepokój wśród służb poszukiwawczych i rodziny zaginionej. W okresie zaginięcia Jessie odnotowano również lekkie opady deszczu, co dodatkowo komplikowało sytuację, zwiększając ryzyko wychłodzenia organizmu i utrudniając orientację w terenie. Mimo intensywnych wysiłków strażnicy parku nie odnaleźli żadnych śladów Jessie, jej ciała ani fragmentów ubrań czy charakterystycznego niebieskiego plecaka. Co więcej, w tym samym czasie i w tym samym obszarze prowadzono zakrojoną na szeroką skalę akcję poszukiwawczą innego turysty, co teoretycznie zwiększało szanse na przypadkowe natrafienie na ślad Jessie.
Strażnicy z przekonaniem twierdzili: przeszukaliśmy las dosłownie centymetr po centymetrze. Gdyby tam była, z pewnością byśmy ją znaleźli. Nie zostawiamy ludzi zaginionych w lesie. Brak jakichkolwiek śladów był niezwykle zastanawiający dla doświadczonych strażników. Wydawało się, jakby Jessie po prostu rozpłynęła się w powietrzu, nie pozostawiając za sobą najmniejszego śladu swojej obecności w tym rozległym obszarze. Od czasu jej zaginięcia minęło ponad 40 lat, a mimo upływu czasu i postępu technologicznego w metodach poszukiwawczych nigdy nie natrafiono na żaden konkretny trop. Jessie ewidentnie nie była przygotowana do pokonania ogromnej puszczy, zwłaszcza podczas samotnej wędrówki. W tak wymagającym terenie mogło dojść do wielu niebezpiecznych sytuacji. Od hipotermii przez dezorientację i brak żywności po nieszczęśliwy wypadek, atak epilepsji, a nawet, choć jest to mało prawdopodobne, morderstwo. Ta historia podkreśla, jak dzikim, surowym i odległym miejscem jest ten fragment szlaku Appalachów. Eksperci zgodnie twierdzą, że najrozsądniejszą radą dla przyszłych wędrowców byłoby unikanie samotnych wypraw na tak wymagającym szlaku. Bezpieczeństwo podróżowania w grupie, odpowiednie przygotowanie i regularny kontakt z punktami kontrolnymi są kluczowe dla pomyślnego ukończenia tej wymagającej trasy. Sprawa Jessie Hoover zyskała rozgłos dopiero 30 lat później, gdy w podobnych okolicznościach na tej samej trasie zaginęła inna starsza kobieta. Przejdźmy więc do sprawy numer 2. Geraldine Largay, 68 lat. Zaginęła 23 lipca 2013 roku. Geraldine Largay, nazywana przez przyjaciół i znajomych Jerry, była 68-letnią emerytowaną pielęgniarką sił powietrznych. Jako zapalony wędrowiec często przemierzała długie szlaki w okolicach swojego domu w stanie Tennessee. Latem 2013 roku, podobnie jak wielu innych entuzjastów pieszych wędrówek, postanowiła podjąć wyzwanie przejścia szlaku Appalachów, jednego z najbardziej znanych i wymagających szlaków turystycznych w Stanach Zjednoczonych. Stanowi on nie lada wyzwanie nawet dla doświadczonych wędrowców. Jerry, znana na szlaku pod pseudonimem Inchworm, rozpoczęła swoją sześciomiesięczną podróż z dużą determinacją i entuzjazmem. Początkowo kobieta wędrowała w towarzystwie przyjaciółki Jane Lee, jednak później zdecydowała się kontynuować wyprawę samotnie.
Do końca lipca przebyła imponującą odległość ponad 1600 km. Ostatni raz widziana była przez innych wędrowców 22 lipca 2013 roku w schronisku Poplar Ridge. Po tym spotkaniu ślad po niej zaginął. Podczas swojej wyprawy szlakiem Appalachów pani Largay utrzymywała regularny kontakt ze swoim mężem George'em. Ich spotkania odbywały się w ustalonych punktach, gdzie Jerry uzupełniała zapasy żywności i niezbędnego sprzętu. Plan zakładał, że małżonkowie spotkają się rankiem 23 lipca na skrzyżowaniu Route 27, które znajdowało się około 35 km od schroniska Poplar Ridge. To spotkanie miało być kolejnym etapem w jej długiej wędrówce. Niestety Geraldine nigdy nie dotarła do umówionego miejsca spotkania z mężem. George nie wiedział jeszcze, że jego żona zgubiła się w gęstym lesie i desperacko próbowała się z nim skontaktować. 23 lipca 2013 roku około godziny 11 Jerry podjęła próbę wysłania wiadomości tekstowej do męża. Mam kłopoty. Zboczyłam ze szlaku, chcąc dotrzeć do samochodu. Teraz się zgubiłam. Czy mógłbyś zadzwonić do AMC, Appalachian Mountain Club, i poprosić, aby strażnik mi pomógł? Jestem gdzieś na północ od Woods Road. Niestety, ze względu na słaby zasięg sieci komórkowej w tej odległej, górzystej okolicy, wiadomość nie została wysłana. W ciągu następnych 90 minut Jerry, coraz bardziej zdesperowana, próbowała jeszcze dziesięciokrotnie wysłać SMS-a, wspinając się na wyżej położone tereny w nadziei na lepszy zasięg. Gdy wszystkie próby zawiodły, zdecydowała się rozbić obóz na noc, nie wiedząc, że znajduje się zaledwie około 5 kilometrów od głównego szlaku. Następnego dnia, czyli 24 lipca o godzinie 16:18 kobieta podjęła kolejną próbę kontaktu. Jestem zagubiona od wczoraj. Znajduję się od 5 do 6,5 kilometra poza szlakiem. Zadzwoń na policję. Powiedz, co robić, proszę. Ta wiadomość również nie dotarła do adresata. Ironią losu jest fakt, że Jerry zgubiła swój lokalizator GPS, który zakupiła specjalnie na tę wyprawę. Prawdopodobnie zostawiła go w jednym z pokoi hotelowych lub schronisk, w których zatrzymywała się podczas wędrówki. To urządzenie mogło znacząco zwiększyć jej szanse na przetrwanie i odnalezienie.
24 lipca, gdy Jerry nie pojawiła się w umówionym miejscu, zaniepokojony George skontaktował się z władzami, zgłaszając zaginięcie żony. Nie wiedział wtedy, że Geraldine znajduje się w trudno dostępnym terenie. Służby ratownicze, w tym jednostki lotnicze, Policja Stanowa, Strażnicy Parku Narodowego oraz Straż Pożarna, rozpoczęły oficjalne poszukiwania pani Largay. Niestety w tym czasie w regionie panowały niekorzystne warunki atmosferyczne z intensywnymi opadami deszczu sięgającymi 50 mm na dobę, co znacząco utrudniało akcję poszukiwawczą. Zespoły ratownicze skrupulatnie przeszukały poboczne szlaki, przeprowadziły wywiady z turystami oraz wykorzystały specjalnie wyszkolone psy tropiące w celu wykrycia zapachu zaginionej. Pomimo szeroko zakrojonych działań obejmujących obszar o promieniu około 30 km od miejsca ostatniego kontaktu z Geraldine, nie udało się odnaleźć żadnych śladów jej obecności. Wydawało się, jakby dzika przyroda całkowicie pochłonęła zaginioną turystkę. Jane Lee, która towarzyszyła Geraldine przez znaczną część trasy, zanim musiała ją opuścić z powodu nagłej sytuacji osobistej, poinformowała służby ratownicze o pewnych trudnościach, jakie jej przyjaciółka napotykała podczas wędrówki. Według Jane, Geraldine miała problemy z orientacją w terenie przy użyciu mapy i kompasu, a czasami z trudem nadążała za tempem marszu. Dopiero w październiku 2015 roku, czyli ponad 2 lata po zgłoszeniu zaginięcia, ciało Geraldine zostało odnalezione w pobliżu Redington Township, niedaleko Redington Stream. Okazało się, że kobieta przeżyła w dziczy prawie miesiąc, zanim zmarła z wyziębienia i braku pożywienia. Przez ten czas bezskutecznie oczekiwała na pomoc, która nigdy nie nadeszła. Co zaskakujące, co najmniej 3 zespoły z psami tropiącymi zbliżyły się na odległość około 90 metrów od jej prowizorycznego obozu, ale nie zdołały jej odnaleźć. Odkrycie miejsca obozowiska Geraldine zostało przypadkowo zarejestrowane przez ekipę filmową realizującą serial dokumentalny North Woods Law dla stacji Animal Planet. Ciało znaleziono na terenie należącym do Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych w Redington, około 5 km od miejsca, gdzie widziano ją po raz ostatni.
Obszar ten, wykorzystywany przez marynarkę do programu szkoleniowego SERE, czyli Survival, Evasion, Resistance and Escape, jest trudno dostępny i odizolowany. Niezwykłe w tej sytuacji było to, że szczątki Geraldine znajdowały się stosunkowo blisko cywilizacji. Idąc na południe od miejsca jej obozowiska, gęsty las po około 60-70 metrach przechodził w bardziej otwarty teren z lepszą widocznością. Po kolejnych 25 minutach marszu można było natrafić na wyraźną drogę z bali prowadzącą do zabudowań. Gdy strażnicy dotarli na miejsce, ich oczom ukazał się przygnębiający widok. W gęstym lesie pod baldachimem gałęzi wysokich drzew, które niemal całkowicie zasłaniały niebo, stał zapadnięty namiot. Obok niego leżał zielony plecak, a wewnątrz namiotu znajdowała się ludzka czaszka otulona śpiworem. Ponure świadectwo ostatnich dni życia Geraldine Largay. Obozowisko było niezwykle trudne do zauważenia, nawet z bliskiej odległości. Jerry, wykazując się niezwykłą pomysłowością i determinacją, stworzyła prowizoryczne schronienie. Wykorzystała młode drzewa i gałęzie sosny do zbudowania osłony chroniącej namiot przed deszczem. Zawiesiła także koc między gałęziami, tworząc dodatkową warstwę ochronną. W pobliżu namiotu widoczne były ślady prób rozpalenia ogniska. Okoliczne drzewa nosiły charakterystyczne czarne ślady zwęglenia. Wewnątrz i wokół obozowiska znaleziono szereg przedmiotów, które rzucały światło na ostatnie dni Jerry. Były to między innymi mapy terenu, kurtka przeciwdeszczowa, koc, sznurek, sprawna latarka, niebieska czapka z daszkiem, nić dentystyczna oraz ręcznie wykonany naszyjnik z białym kamieniem owinięty sznurkiem. Najbardziej poruszającym znaleziskiem był dziennik odnaleziony przy ciele Jerry. Jego treść ujawniła, że kobieta przeżyła co najmniej do 18 sierpnia 2013 roku, czyli około 26 dni od momentu zaginięcia. Dziennik zatytułowany George Please Read zawierał wstrząsające szczegóły jej ostatnich dni. Kobieta opisała, jak przez około 2 dni błąkała się po tym, jak zboczyła z trasy przy strumieniu. Próbowała odnaleźć się w terenie, szukając charakterystycznych grzbietów górskich, które mogłyby pomóc jej w orientacji. Niestety, gęsty las i trudny teren skutecznie uniemożliwiały jej znalezienie drogi powrotnej. Najbardziej poruszający wpis w dzienniku, datowany na 6 sierpnia 2013 roku, zawierał ostatnią prośbę Jerry.
Kiedy znajdziecie moje ciało, proszę zadzwońcie do mojego męża George'a i mojej córki Carrie. To będzie dla nich największa uprzejmość, dowiedzieć się, że nie żyję i gdzie zostałam znaleziona, bez względu na to, ile lat minie. Proszę, znajdźcie w sobie serce, aby przesłać zawartość tej torby do jednego z nich. Ten przejmujący wpis pokazuje, że pani Largay, świadoma swojego losu, do końca myślała o swoich bliskich. Można przypuszczać, że Geraldine miała ze sobą ograniczone zapasy żywności i wody, co dodatkowo utrudniało jej przetrwanie w dziczy. Strażnicy przypuszczali, że kobieta wspięła się na wyżej położony teren w poszukiwaniu lepszego zasięgu dla swojego telefonu komórkowego, zanim zdecydowała się rozbić obóz na wzniesieniu. Tragicznie, po niemal miesiącu spędzonym w prowizorycznym obozie, Jerry zmarła z powodu wycieńczenia, niedożywienia i ekspozycji na trudne warunki atmosferyczne. Fakt, że jej szczątki znajdowały się wewnątrz namiotu, mógł wyjaśnić, dlaczego psy tropiące nie były w stanie wyczuć jej zapachu, mimo że kilkakrotnie przeszukiwały obszar w bliskiej odległości od jej obozowiska. Namiot mógł działać jak bariera, tłumiąc zapach i utrudniając psom jego wykrycie. Zastanawiające jest jednak, dlaczego Jerry nie usłyszała poszukiwaczy, którzy znajdowali się tak blisko jej obozu i nie wezwała pomocy. Możliwe, że w tym czasie była już zbyt osłabiona z powodu długotrwałego głodu i pragnienia, by zareagować na obecność ratowników. Zaskakujące wydaje się również to, że Geraldine nie zdołała odnaleźć pobliskiej drogi, mimo że znajdowała się na terenie ośrodka szkoleniowego Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych. Obszar ten, mimo że wykorzystywany jest do celów wojskowych, jest częścią dzikiej przyrody, co dodatkowo komplikuje sprawę i dodaje element tajemniczości do całej sytuacji. Zastanawiające jest, jak Jerry mogła tak szybko zgubić się po zejściu ze szlaku na krótką chwilę. Organizacja Appalachian Trail Conservancy, w skrócie ATC, odpowiedzialna za utrzymanie szlaków, co roku modyfikuje trasy niektórych ścieżek w odpowiedzi na powodzie lub w ramach projektów odnowy ekologicznej. Gdy wytyczają nową ścieżkę, powstaje skrzyżowanie, na którym turysta może nieświadomie wejść na stary szlak, zamiast kontynuować marsz nowym. Mimo że ATC stara się blokować konarami ścieżki wyłączone z użycia i usuwać stare oznaczenia, czasami wyblakłe znaki pozostają widoczne, co może wprowadzać wędrowców w błąd.
Szlak Appalachów liczący około 3,5 tysiąca kilometrów jest jednym z najdłuższych oznakowanych szlaków pieszych w Ameryce Północnej. Obszar dzikiej przyrody wokół stanu Maine, o którym była mowa, rozciąga się na przestrzeni około 160 kilometrów. Daje to wyobrażenie o skali terenu, na którym zagubiła się Geraldine Largay. Czy zaginięcie obu pań to czysty przypadek, brak doświadczenia w terenie i złe przygotowanie do takich wypraw? Czy też, jak twierdzą niektórzy, wydarzyło się tam coś, co nie pozwoliło im nigdy opuścić szlaku? Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Dziękuję za wysłuchanie reedycji 15 odcinka do końca oraz za wasze wsparcie. Do usłyszenia w kolejnym filmie Dębowej Chatki.